Ogółem to cześć wam wszystkim z tej strony, ja Tytmati, ostatni sobie w Minecrafcie i jest nas dzisiaj sporawo.
Ale jesteście głośni.
Jest Filip, który jest nowy.
Dziadek Filip.
Jest Filip. Jest też Baymax, jest Ventus, jest Paweł, jest Jędrek, jest Witma, jest Pixel, jest White, jest Piterek. Chyba wszystkich wymieniłem. I ogółem 500 łapek w górę, kolejny odcinek z Pixelmonów i znów dzisiaj walczę i dzisiaj, o kurde, będzie 5 kontra 5.
I będę ja.
Dobra, łapiemy.
Ale najpierw, moi drodzy, koło fortuny! Woo! Dobra, nie ma już smoczych, było ostatnio, więc...
Wodne, wodne.
Co obstawiacie?
Wodne.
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 Wodne,
Wodne, wodne, wodne, wodne, wodne, wodne,
wodne, wodne.
Trawiaste!
Trawiaste.
Trawiaste Pokemony, także, ale to trzeba, ale to musimy teraz jakoś wybrać teamy.
Ja chcę wybierać.
Dobra, mamy dużo panów z P. Ej, dlaczego White Mix jeździ na rowerku?
Rowerek. Fajnie.
Ej, bo mamy dużo panów na P.
Piterek, Paweł i Pixel.
Dwa.
Trzech.
I pan Filip.
No dobra, Paweł i Pixel będą wybierać tym razem, a my idziemy pod ścianę.
No Jezus, oni nie wybierają.
Ej, No.
Pixel. Kamień, nożyce, papier.
Nie.
Nie.
Rzut monetą, rzut monetą, rzut monetą.
Tak, no, w Minecrafcie, no, rzut monetą.
Okej, poczekajcie, poczekajcie.
Kamień.
Jezu, nie. Dobra, 3, 4. Dobra, Paweł pierwszy. No.
Ty.
Wybieram... Maxi z rowerkiem.
Ale
Jędrusia.
Piterek! Piterek!
Dobra, kogo bierzemy, Jędrek? Ventusa bierzemy? Ventus.
Dobra. Mati, chodź, chodź, chodź,
No dobra.
Filip, chodź.
Mintma.
Nie ma mnie.
Mintma, chodź.
Co?
Chodź.
I White Mix do nich. Czyli tak, 3 Pokemony, w tym jedna legenda, no i trawiaste. Ja będę tu pierwszy otwierał, bo chcę to... I tam ktoś może od was też, tam macie ładne siedzonka.
A gdzie ja mam odłożyć tego startowego?
No ale czekaj najpierw!
Dobra,
Później. Dobra, Weedle nie, to nie. Toxapex.
Dobra, mamy pierwszego.
No ja nie mam.
Dobra, dawaj, jeszcze dwa.
Magikarp! O, Serperior!
To Magikarp.
Serperior, dobra. Nie.
Nie no, źle.
Nie. O, legenda, legenda, legenda!
Hupa!
W ogóle panowie, bo ja jestem trochę niedorozwinięty w kwestii Pokemonów, więc mi powiecie, który...
O, dobra, Abomasnow.
Na razie Mati wybiera.
Dobra, ja już mam 3 Pokemony, w tym mam...
To dawajcie Pokekilla.
To jest trawiaste, no.
W tym mam zarąbistą kontrę na trawiasty, bo mam Abomasnowa.
Dobra, Jędrek, powiedz, jak złapiesz.
Powiedz, że masz jakieś ciosy. Wow.
Czekaj, Jędrek ma jeszcze legendę.
No weź złap tą legendę i ten, i ja dam Pokekilla.
Ten mały to legenda?
No.
Tak.
Dobra. Ja już mam.
To jest najlepsze, to jest kontra
Pokekill, Pokekill.
Dobra, wszyscy mają.
Ja już mam, ja już mam.
Mati ma 3, dobra, to teraz
nie, ja mam jeszcze jeden, jeszcze jeden.
No to łapiesz jednego.
Nie.
O! <laughs> Flora! Uwaga, trawiaste zazwyczaj są zielone i przypominają kwiatki. Oprócz tego.
Dobra, ja mogę teraz, ja chcę teraz,
Dobra,
Dobra, Filip, chodź, wybieramy, chodź.
ja chcę, ja chcę, ja chcę, gdzie mam, dobra.
No. Nie.
Dalej.
Nie. Nie.
A ten żółwik jest czy nie?
On jest zajebisty.
Nie.
Znaczy super.
To jest ognisty. O Jezu.
Dalej.
Gengar. O!
Rajku! O kurde.
Rajku.
To tam, nie, ty.
<laughs> O Jezu, Perserker.
Dalej.
Darion.
Nie, dalej.
To jest chyba duch.
Dalej.
Nie.
Psychiczny. Jest duchowy.
Kiedyś się uda, przyjaciele.
Duchowy.
O, legenda, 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 legenda!
Co?
O, Snover, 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 Paweł.
Tak?
Paweł.
Który?
Snover.
A,
To jest trawiastolodowy.
Drugi raz!
Tutaj. Czekaj. Filip, o, tutaj, tutaj.
O, kolejna legenda.
O, co ja mam?
O, to jest legenda.
Ten Latias.
Smok.
Latias.
Latias.
Latias, Latias, Latias.
Trafiłem go? Trafiłem.
Tak, trafiłeś.
Dobra.
O, Ludicolo, Ludicolo, Ludicolo jest trawiastowodny.
Nie, czekajcie, Pokekill.
Czekaj!
Czekaj.
Dobra, Paweł chyba ma wszystkie Pokemony.
Mam trzy.
Pokekilla.
Pokekilla, Pokekilla.
Pokekilla zrób.
Cześć, Maxi. Co tam?
Cześć. A nic.
Execute Pokémon.
Masz Pokemony?
Nie.
Dobra, otwieram dalej.
Dobra, nic, Abra, albo to był Abra.
Nic.
Nie, Dublu nie.
Dalej.
Blaziken nie.
Filip.
Nie, to jest legenda, ale to jest mityczny Pokemon, więc się nie liczy. Happiny nie. O, Metagross. O, Ultra Bestia, ale też się nie liczy.
Masz, bo masz Latiasa.
Nie, Anorit nie.
Jak na razie mam jednego Pokemona.
Wishy-Washy nie.
Jest dobrze.
Grumpik nie. Trapinch nie.
Kiedyś się...
O!
O, Chespin.
Dobra, zielone, jest dobrze.
Kupku nie.
Dalej.
Ile masz
O, Lota!
O, tak.
Jestem niepowstrzymany.
Masz trzy Pokemony.
Mam trzy, dobra, gdzie ja mam odłożyć tego Bejesta?
No, tam jest komputerek.
Ej, a na co jest dobry roślinny? Na jaki tryb?
Roślinne jest dobre na typ na wodne Pokemony de facto.
Dobra, teraz Piterek
Walczący chyba jeszcze.
O, ho, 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 ho!
To jest, co się stało?
Legenda.
Zaptosik, Piterek.
Tak chcę.
A ktoś od was?
O!
O!
Ktoś od nas otwiera? Wyciąga?
Ja mogę otworzyć.
No to dawaj White Wings. Dobra, idziemy do White Wings.
O właśnie.
Legenda.
Ale to nie.
Ale mamut. Czy coś tam.
Nie, to nie. Nie.
Labebe nie.
Nie.
Ale ładny.
Bez poink nie.
Nie. Nie.
Nie.
Nie.
Nie.
Czekaj, Konfi nie był?
Nie, to jest Konfi jest Fairy.
A, okej.
Wróżkowy.
O! Carnivine.
Nie.
Wiem, wiem. Spokojnie, pilnujcie.
Hypno nie.
O!
No to White Wings, koniec.
Łap.
Hisuiański Palkia.
Dobrze, White Wings, jesteś naszą bronią w rękawie.
Pokekill?
Pokekill, tak.
W karcie.
Dobra, lecisz.
Jesteś naszym asem w karcie, pamiętaj.
No chyba, że go straci w tradzie.
Nie.
Chyba, że...
Ej, a Gloom
Ty Paweł masz? Gloom jest, Gloom jest, Gloom jest, Gloom jest, Gloom jest.
Gloom?
A co ja mam?
Masz wszystkie już?
Ja.
Łap się.
Derek? Derek.
Ja mam.
Dobrze, trafiłaś.
Okej,
Jesteś lepsza niż ja, a jednak nie trafiłem.
To ja teraz
Dobra, no to Win otwierasz.
Dobra.
Jeszcze jeden.
Otwieraj.
O, legenda!
Nie ten.
Od razu?
Nie.
No, to pulele.
Nie.
Jaki mały.
BB? Nie, BB nie.
Nie.
Nie, nie biłem, nie. Nie, to jest kamienny.
Wygląda.
Aha, okej.
Nie.
O, jest! Whimsicott.
Nie.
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 Już nie.
Jezu, tu mają problemy Najmana.
Alkri?
Nie, ale mi się wydaje, że to jest baśniowo.
Nie.
To jest baśniowy, to jest baśniowy.
No.
No to pech.
O, i o, Wind ma najszybciej wylosować 3 Pokémon w przeciągu 20 sekund.
Nie,
Można, można.
Ja też szybko.
Ja tam mam
O, jest, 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 jest! Kradili, jest kamienno-roślinny.
No, ja tam mam jednego Pokemona, to wiecie. Dwa.
Ej, ale czego nie łapała Abomasnowa?
Co?
A Abomasnow jest trawiasto-lodowy.
No.
A, no ten ostatni.
Mówiłem, żeby ich lepiej pilnować.
No to ktoś z was musi go złapać. Tylko nie ma z tamtej drużyny.
A ktoś jeszcze ten?
To nie łapał Pokemonów i stanie na środku.
ja nie łapałem.
No to No to Pixel,
Znaczy nikt się nie łapali.
Ja jeszcze.
Pixel łap tego Abomasnowa.
Dobra. No i tak będzie potężny.
Aha.
Dobra.
No, ty musisz, no.
dawaj.
Ja bym go bardzo chętnie.
O,
O, to jest.
jest,
Proszę, Pixel teraz.
O, Nuzleaf, Nuzleaf, Nuzleaf tam miał był, dobra. Nie, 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 nie.
Uwaga, Pokekill daje.
Chyba Maxi nic nie masz.
Nie.
A nie. O, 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 o.
Miu!
Miu!
O!
O kurde, to jest Pokémon.
No, Baymaxi. O, <laughs> legenda Kosmo.
Koniec. Ej, szybko!
Piękna legenda. Najlepsza na świecie.
Dobra, Baymaxi, ale...
A ty, Piterek,
Palpitoad nie. Oshawott nie, Spoink nie.
Nie lubi.
Klewki nie.
O, Bounsweet!
To jest Pokemon, z którym mogę się mierzyć.
Maxi ma potężny skład.
Kosmog, Bounsweet!
Dobiera skład do swojego.
O nie, Boltund nie, Machoke nie, Batland nie, Dublu. O.
O, kurde.
A nie może.
To jest kopalka. Ale nie możesz.
Nie, nie, nie.
Beka z ciebie, Karle, beka z ciebie. Co?
Jest super, świat jest piękny.
Dobra, Tranquil.
Maxi, dawaj.
Throw. Delcatty nie. Raticate nie.
Nie.
Nie, Psy, Palpitoad nie, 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 to jest wodny. Gengar nie.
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 Duo nie. Torracat nie.
To chyba jakiś trawiasty Jeden.
Goodra nie. O! The Sigwai!
Ola!
Wszyscy?
Dobra.
Wszyscy już mamy?
Czy ktoś jeszcze nie ma Pokemonów?
Dobra, zapraszamy teamy do naszych boksików.
Do boksów teamy.
Gdzie? Tu, Do dziurwy?
Przepraszam.
Do dziurwy, no.
I musimy wybrać numerki.
Chodźcie.
No.
Tak?
Ja tutaj napisałem.
No.
Aha! No to ja,
Ja napisać.
I nas jest pięciu, tak?
Tak.
No.
Mhm.
Ja bym zrobił tak.
Ale co?
Dobra, to ja zajmuję ten.
Okej, to ja napiszę tu.
Maxi, ja napisałam pierwsza.
Idź sobie.
Ale tutaj, poczekajcie.
Nie, napisałam pierwsza.
Dobra, to idź tu, to idź tu.
Tutaj głosujemy, którego chcemy wymienić sobie.
Dobra.
Nie,
Nie,
Nie, tutaj jakie...
Dobra, to tak. Jedynka od drużyny, tutaj od drużyny No.
My jeszcze wybieramy, my jeszcze wybieramy.
Chwila jeszcze.
Daj chwilę, daj chwilę.
No.
Dobra, to ty będziesz zaraz.
A to są nasze numery, dobra.
Ty będziesz, ty będziesz ty,
Okej.
a White Wings będzie
Ostatni ten ostatni, który został.
tym. Dobra, już może.
Dobra, dobra, to tak, jedynka od Pawła i piątka od was.
No to...
Zapraszam.
Mhm.
Hey White Wing.
Okej.
Hej, Paweł.
A możemy oglądać?
Dobra, nie, jeszcze nie. Piątka od nas, dwójka od was.
Jest coś fajnego. Ej, jednak.
A, no tak.
To jest...
Wychodź.
Musiałem się upewnić, okej?
Trójki.
Trójki wybierz pan.
Filip Piterek.
Filip.
Zniszczę cię.
No teraz stamtąd niech ktoś wybierze numerki. U nas zostało 3 i 4.
No to Jeden od nas i ile, jakie u was zostało?
Nie, 2 i 4, przepraszam. 2 i 4.
4.
No to 4.
4, 4, 4.
1 i
O, stary.
O! Czyli
Zniszczysz go. Słuchaj, lewy, prawy, lewy i leży.
Dobra.
A zapomniałem.
Dobra, no i teraz wymiana. Pamiętajcie, żeby sobie pomieszać Pokemony w ekwipunku.
Dobra.
Nie wiem, 4.
Fajne Pokemony?
Od jeden do
Od jednego do trzech
Żeby nie było.
Od trzech?
Okej.
Tak.
Od jednego do trzech.
Pokemony, łe, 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 łe.
Dobra, ale to tego twojego usuń pierwszego startera.
No ja właśnie usunęłam, czekaj.
A.
Nie, dobra, wiem chyba.
Po prostu wybierz numer od 1 do 3.
No.
Nie wiem, 3.
Ciup.
Uuu, Ludicolo.
Ludicolo.
Dobra, daj mi jeden.
Uuu, Gloom.
O kurde, Gloom. Dobra, trade.
Okej.
Dobra, to teraz następna para.
No.
To chyba zacznij.
<clears throat> Trójkę wybierz, panie.
Trójkę, okej.
<laughs> Sunflora.
No to ja wybiorę dwójkę.
O nie! Nie!
Nie, mogłeś tego Odisha zostawić, wiesz.
No.
Dobra.
Wybierz pierwszy.
Wow, moja
Przepraszam ciebie, Witwa.
O, Snivy!
Witwa, a ty wiesz, że ja...
Numer 2.
Wiesz, ja też miałem na dwie
<laughs>
Będziesz bity.
Wymiana tytanów.
Dobra, Wen, no.
słuchaj.
Ja zaczynam?
No.
A jaki mi numer Mati polecasz?
Jedynkę.
No to dwójka.
Dobra. To daj mi 3.
3?
3.
Definitywnie?
Tak.
Definitywnie?
Tak.
Jesteś pewny?
Tak.
Ale na pewno.
<laughs> Szumisz! Woo!
Dziękuję.
Dobra.
No to ty pierwszy.
Ja mam pierwszy? No to jedynkę poproszę.
O, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję ci.
Dobra.
Uwolniona
Dwójkę, panie.
O, Boma Snow, okej. To tak, resztę zapraszam na tu ładne siedzonka.
A zaczynamy od pierwszej walki.
Masz legendę?
No, Pikachu na mordzie.
Pierwsze- Tak. Czy jesteście gotowi?
Dawaj, I am ready.
Chyba.
White Wings, White Wings.
Dasz radę.
Poke Battle, Paweł G.
Ogień!
Go!
Ludicolo versus
A ja sobie przygotuję trawiaste odznaki.
O, genialnie.
Dobra, Snover kontra Ludicolo.
Super, nie no.
Dasz radę, Snower.
Kurde, jest problem. Mam jednego Pokemona zdatnego do walki.
Pamiętaj, White Wings, że to co ma power jakiś, no to to są...
Dobra, Ice Wind.
Tylko jeden atak.
O nie! Snover ma ten! Snover ma Hidden Ability.
Dobra, to... No cóż, no to...
No to będzie długa walka.
Oj, oj, oj.
Paweł,
Ej, a
Tak.
to twój Pokémon?
przypadkiem Absorb... Ej, a Absorb nie leczy?
Nie wiem, swojego nie widzę.
O, dobra.
Czy ja nie pamiętam.
Lepszy Ice Wind już.
Ej, Absorb nie leczy.
Leczy, ale przypominam, że Snover jest lodowo-trawiastym.
Teraz się wkopałeś, Paweł, nawet nie wiesz jak bardzo.
Możliwe.
Wiecie, jeżeli Gloom ma cios typu...
Dobra, dawaj. Wow.
Jeżeli Gloom ma cios typu trującego,
O, trujące!
Waiting, waiting, waiting.
Poison powder.
Ktoś wybiera jeszcze ten.
Jak Ludicolo
Ta, tylko my się zastosowaliśmy do siedzenia tutaj.
Wodno-trawiasty, to jak trawiaste działają na wodno-trawiastego?
No, nie, razy jeden, nie super efektywnie wtedy.
Razy
Normalnie po prostu.
Nie mam żadnego ataku.
Toxic.
Toksi? O kurde.
O,
Ja mam pytanie.
Power zero!
Takie pytanie.
Ale
Ale zatruty jest Ludicolo.
Paweł, ty używasz toksika, co każdą rundę przeciwnik dostaje coraz większe obrażenia.
Zatruwasz go i cały czas dostaje obrażenia.
Tak.
Tak.
Oj.
A on, a nie ma tutaj itemu, więc nie wyleczy się.
White Wings wierzę w ciebie.
A raczej wątpię, żeby Ludicolo miał w
Wiesz,
Ej, i mam
Na trawiaste są dobre wintma tak, ogniste, lodowe, psychiczne, trawiaste, latające.
Ej, i mam jeszcze jedno pytanie.
Jak trawiaste na trawiaste?
Czy Dynamaxa można używać?
A, Tak, no.
Okej.
No po to każdy ma bransoletę daj. Oj, po Ludicolo.
No tylko chciałem się dopytać.
O.
Papa.
Nie bij.
A jest.
I następnym Pokemonem White Wings jest.
Kradili.
Kradili!
Paweł, zatruj go.
On jest kamienny.
A ty myślisz, że
On jest kamienny, Baymaxi.
A, ty nie możesz zatruć.
O nie.
Może zatruć.
Dobrze, już
Nie będę
Toksik nie działa jedynie na...
Tylko że jest taki problem z Kradilim. Na niego trawiaste ciosy będą działać, o jednak go zatruł.
O, zatruł go.
Nie! Ziemnego by nie zatruł.
A, ale raczej Gloom padnie.
Co?
O, o, to coś
Mati, tylko stalowego i trującego nie zatrujesz.
A. No tak, zapomniałem.
Ziemny możesz.
O, zmiana na Snowera!
To coś robi?
Ale jest. Za trawiastych.
To nie jest dobry pomysł.
Tak! Ooo!
Właśnie.
Kurde.
Czego on używa?
Dobra, ale obijaj tymi Pokemonami, obijaj.
Zmieni.
Uuu.
O kurde.
Ooo!
Wykończ ją.
No i koniec.
Oj.
Ale jeszcze ma
A nie, ono ma trzeciego, który... Oj, oj, oj.
Ja mam jeszcze jednego Pokemona.
Nie kończ Kradili.
Uuu.
Ja mam jeszcze jednego Pokemona ci przypominam.
Odpalaj tego!
Chwila, czy trawiaste są daleko?
Pamiętaj, lewy, prawy, lewy, lewy, prawy, lewy.
Max.
Lewy sierpowy, prawy sierpowy, podbródkowy.
Dynamax.
Moczowodny.
Co to za zmiana na Gluma?
Zatruj.
O!
Aj, po mnie!
Uciekać!
Ty zobaczysz, jakie to teraz będzie wielkie.
A to da się być.
Zwiększył
Bye bye, Gloom.
Jeżeli byś nie był family friendly, to bym już wiązankę puszczał.
Dynamax.
Ja...
Dawaj White Wings! Pokonasz tego Rajku!
Nie no, Paweł, nie daj się.
White Wings, jesteś... To coś jest większe niż twój mózg.
Nie.
Dynama!
Swoje myślą.
Uciekaj.
Dajesz.
Ja pierdolę.
Chodzi ponad sufit.
Paweł, dostaniesz lanie inaczej.
Stoi.
Uuu.
No.
Dobrze!
Weź go kopnij.
Oj, po mnie.
Dobrze, White Wings.
Weź skopa.
Dobrze.
I tak.
Dobra, to koniec gry, dziękujemy.
Dobrze. Jeszcze jeden!
Nie.
Przeżył!
Malał, co się stało?
Jeszcze jeden.
Kopnij go, kopnij.
Jest!
Jeszcze
Jeden.
Koniec!
Ładnie, brawo.
To teraz czas na drugą walkę.
Ja.
Jędrek, Wintma.
Dawaj, dawaj, wierzę w ciebie. Lewy, prawy, lewy, lewy, prawy, lewy.
Kamienie.
Filip, ale że swojej żony akademiowej.
3, 3, 2, 1, go!
Proszę!
O, Kradili kontra Miską.
Gdzieś tak radili jakoś często.
Powiem wam, że to jest jedyny atak na Cradily, to pewnie jest ten sam, którym...
Tu da się spektatować walkę, ale super.
No.
No. <laughs> Daj whip.
To zwiększa prędkość twojej drużyny.
Dobrze!
Jakie masz ataki, Wintma?
Charm!
Ono ma jakiś atak?
Ej, mam takie do was pytanie, dlaczego moim jedynym atakującym atakiem jest wrap?
<laughs> Nie wiem, no takiego
Po prostu Cradily lubi wrapy z McDonalda.
No właśnie.
A, ale widzę, że wrap potężny.
A ja mam pytanie, jak wy powiększyliście te swoje
Jak tam będziesz miał taki przycisk Dynamax.
No.
Wintma, wiesz, że możesz zmienić Pokemona w każdej chwili?
Nie mogę właśnie. A nie, teraz mogę.
Nie może.
Czego
O, sam Flora. O.
O nie, moim Pokemonem?
Podaj.
Pokemony.
Przypominam, że Cradily jest kamienny jeszcze.
Wintma, jakie masz ataki? Powiedz mi.
No nam nie ma atak, o kur...
O, giga.
Giga Drain! O.
Dobrze, Wintma.
Będę tym bić, aż nie zdechnie.
O.
Nie, jak Pokemona, to jest ta chwila.
Ale po co, jak on jest, jak mam jeszcze dwie legendy?
Koniec! O no fakt!
Co? Ile?
No, ma dwie legendy.
To i tak będzie raczej koniec.
Tapulele.
Tapulele, psychiczno fairy, ale mnie pan myśli myli?
A bo oni się wymienili.
Dokładnie.
O kurwa.
Uuuu.
Jeszcze raz, tak, tak.
Tak!
Ej,
Jędrek, Jędrek!
Zając pocałunek.
Zmiana Pokemona na Oddish!
O, i po nim.
Jeszcze jeden.
Dobrze.
Jeden raz.
100 lat, 100 lat.
Niech
Żyje nam, ale umiemy śpiewać wszyscy.
O,
Dobra.
Jeszcze
lat.
I teraz na wykończenie zmieniam Pokemona na Marshadowa.
Jeszcze Dynamax.
Do tego biorę Dynamax.
Wintma Dynamaxa użyj!
Ej, ej, dosłownie, jakby Wintma miała tą tapulelę.
I Max Jest typem ognistym.
O Boże.
Efektywny.
Ej, ale dosłownie, jakby Wintma dalej miała
Mati?
Tak.
tą tapulelę, to by wygrała.
Czy ja się mogę poddać?
Nie.
Może.
Mi też nie
Użyj Dynamaxa!
Wintma, jak klikniesz otwieram.
Poczekaj, będzie Dynamax Marshadow, no.
Czekaj, czy ja mam jakieś HP ze stolki?
Nie ma, no Giga Drain masz.
To i tak nie zmienia, on padnie na hita.
Poke Heal Wintma.
O.
Mutuję, mutuję, mutuję. Wolę oglądać po mutowaniu tak o, tak o, o.
Ej, bo tak się długo to trwa.
Tam, ta, tam, ta, tam, ta, tam, ta, tam. Będziesz wielki?
Wow.
Nie ma go.
Koniec, 2-0.
Jędrek wygra.
To teraz to trzeci był.
Ja?
Ja.
Ale cię zmasakruję.
Piterek.
Filip, jeżeli teraz wygrasz, to nie względu na to, jaki będzie wynik, wasza drużyna wygrywa.
Ja muszę zadać...
Ej, ale
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Jak nie wygrasz.
Ja muszę zadać jedno zasadnicze pytanie. Jak się rzuca Pokemonem?
Ja wam wywołam walkę.
Piszę.
Okej.
Dobra, gotowi?
Musisz tylko klikać.
3, 2, 1, go!
Ale cię zmasakruję.
O Boże.
Zaczynasz od tego czego?
Zaczyna Latiasem.
Latiasem.
Serio, ty chami prostaku jeden.
Uuuu. Uuuu.
Słowo.
Ej, na początek kliknij Dynamaxa.
Bij go! A co mam? Co mam? Co?
Na początek kliknij Dynamaxa.
Ja już zaatakowałem, bo ja nie wiem.
Ale w następnej rundzie, na początek kliknij Dynamaxa, później
O, teraz
Light screen? Czemu użyłeś light screena?
Pokémon? Wejdź w Pokémon? Nie, co?
Nie, Fight.
fight. I tam masz obok
Fight.
Dynamax.
Dynamax, takie kółko i Dynamax.
Max?
Tak.
Max?
Walcz, nie klikaj.
I później zaatakuj jakimś atakiem, który ma power większy niż jeden.
Oho, oba Pokemony Dynamaxują.
Specjalnie sobie dałem light screena, żeby zwiększyć specjalną obronę.
Ale kto będzie pierwszy?
Piterek,
On.
dawaj ty.
O, uderzyłem.
Storm. O, wow.
Czemu to nic nie robi?
To jest psychiczny, bo to jest psychiczny, Latios jest sam.
Ej, a nie masz jakiegoś lepszego
Dawaj.
Rozumiesz to? Jestem psychiczny, człowieku!
Wiem.
No jest.
Ej, a nie masz lepszego ataku?
Aj.
Dobra, czy ostatnia walka Mati jest potrzebna?
Koniec.
Raz.
Mati, pytanie, czy ostatnia walka jest potrzebna?
Tak.
Ale go
Jest 3-0.
Mówiłem, że dostaniesz po mordzie Virginie.
Dobra, Ventus.
Teraz walczycie o honor.
Powiem tak, Mati, twoja dwoma są jest gównem.
Żałosny jednym Pokemonem.
Go!
Piknął mnie, o banuję gnoja.
Dobra.
Daję same beznadziejne Pokemony.
Ej, dlaczego nie mogę spektatować?
O, już teraz. Musisz podejść do niego.
Ale ja... O, a jak już poszedłem do Matiego, też mogę.
Boże.
Widać.
O.
Raz.
Poczekaj.
O Boże.
Filip
Jaki to jest typ?
Oj, oj,
Chopa.
Bajet.
No duch.
No.
Jak się unbanuje?
O nie!
O nie!
Oj.
Go!
No to papa.
Adyna! Pomocy!
Ale przecież kupa to
Przyjaciele, jak się unbanuje?
Filip.
Kupa to
Zbanowałem Piterka, jak go zadbanować?
Bo to jest dyb.
A,
Jak coś, najlepsze ataki, to zaraz ja tobie powiem.
Już Piterek ma bana.
O, Articuno, kurde.
Duchowy i mroczny jest zaatakuj, jak masz.
Nie mam!
Matthew, walcz!
To weź, na pewno nie atakuj walczącym i normalnym.
Wygraj!
Nie mam!
Weź, Toresz i też ja atakuj trującymi psychicznie.
Czekaj, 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 bo tu są problemy Najmana.
No, zaraz Articuno padnie.
U, dawaj Mati!
Nie ma
Dynamax, czyżby to będzie zmarnowany Dynamax?
Tak.
Tak.
Ale na kim on ma wykorzystać tego Dynamaxa?
Tutaj jest chyba szybsza.
Bo i tak macie honor ratowany, chociaż ty, Mati. No i...
No.
No i Tropius!
Mati! A ty też miałeś Dynamaxa, dobra. Myślałem, że on taki naturalnie wielki.
Jest! 3-1! Woo!
Zmieńcie tam, zmieńcie na
Ostatnia walka!
Muszę odłożyć tego Eevee moją.
A ostatnia.
A to nie tak, że i tak wygraliśmy?
No tak, ale...
Of honor.
Poke Battle, Pixelowski, Baymaxi, czy jesteście gotowi?
Zamorduj. Zabij, zanihiluj.
Go! O, Kosmok.
Maltretuj ją.
Mam najsłabszego Pokemona na początku.
Ice, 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 o, Ice Punch.
To nie, zbanowali mnie.
To nie
Ice Punch, Ice Punch, Ice Punch, Ice Punch, tak.
Okej.
Odbanować mnie, co to ma znaczyć?
I widzisz, Filip, przychodzisz na pierwszą nagrywkę, jeszcze dostajesz odznakę.
O, i pan Paweł. Łatwo?
No,
Uuu!
Nie potrafię.
Został Mew.
Flash, pardon, pardon, pardon.
Został Mew. Tylko, no Ice, ale no zapewne, bo mocno masz jakieś ciosy typu Ice.
Działa.
Dawaj.
Już, Paweł.
Ojej,
Dobra. Prawie mi się udało go odbanować.
Ice?
No Ice. O.
Teraz nie mogę wejść. Brawo, dzięki Filip.
No przecież cię odbanowałem. typie.
Odbanował cię.
Zaraz, Pixel, czy ty nie masz mieć Dynamaxa?
Ale nie, miałem problemy.
Nie mam.
Jak to nie masz?
O Jezu, Mew ma Ice and Power!
Pokaż to. Niszcz go.
Dawaj Mew!
Uła.
W ogóle.
Czekaj, Pound, button pass.
Jeszcze raz, jeszcze
Pound, pound, pound.
Żyje!
Żyje jeszcze!
Dawaj Baymaxi!
On żyje!
Ua!
Ujej.
Jeszcze raz.
Ujujuj.
100 lat, 100 lat, niech żyją.
Ej, ale nie Ej, ale nie to chyba... Dobrze!
Co?
Kurde.
Co się stało?
Ale i tak
Taksi wygrała?
Tak.
Co się stało? Co się stało?
Dobra, ale zdobywacie odznakę wy tutaj zebrani.
Tak łatwo.
Dawaj,
Proszę. Tak.
Nice, druga odznaka.
Ventus,
Jeszcze? Dziękuję.
Pixel,
Ej, nie
Dziękuję.
Paweł kradnie.
Jeszcze raz.
Paweł chce kraść.
Nice.
Filip.
Ja, moja odznaka.
Jeszcze raz ja, nie mam, bo mi Jędrek zabrał.
Pixel, oddawaj moją odznakę.
Masz,
Ale ja...
A.
No.
Peterek!
Dobra.
Co? Nawet nie zabrałem.
Peterek, widziałem to.
Pokonałam go.
Ale i tak
Dostajesz za nagrodę
Zgniłego
Serduszko, proszę.
W ogóle pół Pokemona użyłem, żeby wygrać tej walki, wiecie?
Łatwo.
Oddaj serduszko!
A to nie liczy się jako odznaka.
To jest serduszko.
Jak to się nie liczy?
Nie liczy się.
To nie ja mam.
Ej, ale mam serce Matiego teraz. Łatwo.
What the fuck. Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, mam nadzieję, że się fajnie oglądało. I papa, ale mnie nie zakopujcie.